Jest mowa również o tej iskrze. To jest świadomość szczególnego takiego umiłowania przez Boga. Pogłębia się we, we mnie jako Polaku odpowiedzialność, bo powiedzmy, że w większości nas mobilizuje się jakaś gorliwość, no, jakaś iskra. Kogoś mamy się spodziewać, ale kogo? Pan wybrał was i znalazł upodobanie w was, nie dlatego, że liczebnie przewyższacie wszystkie narody, gdyż ze wszystkich narodów jesteście najmniejszym. Wybrał mnie, ponieważ jestem zero. Wybrał Polskę, ponieważ jest, ponieważ jest zerem. Dlatego ją wybrał. Możliwe, że to jest ta odpowiedź, ale ja nie jestem pewien.
Ta iskra z Polski, nie może to być mąż stanu, ani nawet kardynał, czy sięgając najwyżej papież, ponieważ nie zostanie jego głos wysłuchany przez świat.
Może to będzie kobieta, mężczyzna, nie wiem. Na pewno będzie to osoba niemedialna. Ktoś bardzo zaskakujący. Bo obserwuję historię i Biblię i widzę, że zawsze tak jest. Chyba Pan Bóg nie zmienił pomysłów. Zawsze wybiera kogoś byle jakiego. Ciekawa rzecz, że ludzie, którzy są tymi iskrami, często mają problem z mówieniem. No, taką iskrą był taki człowiek jak Mojżesz na przykład, nie? Albo Abraham. To jest nikt. Abraham jest nieznany w, w, w wielkich księgach historycznych. Z punktu widzenia historii jest nikim, jest zerem. Eliasz w Syracha jest, w księdze Syracha jest nazwany ogniem. Można powiedzieć, że też iskrą jest. Bo tak naprawdę jest człowiekiem tak mało znanym ówczesnym ludziom. Nie? On dopiero z perspektywy kilku wieków był zobaczony jako ktoś znaczący. Nie? Ktoś, kto przygotowywał przyjście dla Elizeusza. A Eliszua to jest inna forma słowa Jehoszua, nie? Jeszua. Znowu jest prefiguracja Chrystusa. Jan Chrzciciel przyszedł w duchu Eliasza, więc ciągle się coś powtarza, nie? Tylko na innym poziomie jakby. Um, moglibyśmy tylko to zrozumieć wtedy, kiedy trochę inaczej spojrzymy na historię, nie tylko jako na linię, tylko raczej na płaszczyznę, spoza którą, spoza której, jak w teatrze, spoza kurtyny, wy, wyłania się kontur albo plan, struktura wieczności. To, co Bóg chce zrobić z tą historią i ona się gdzieś w tej ujawnia, całej rozciągłości historii. Dlatego pewne rzeczy, pewne elementy, jak jakieś fraktale, powtarzają się, bo są zamysłem Bogiem, Boga. Jakieś iskry ciągle powstają.
Ta iskra z Polski to jest coś, co może być zupełnie, patrząc z zewnątrz, niewidoczne. To może być coś tak małego i skromnego, że nie trzeba wcale mm, podnosić bardzo głosu, tylko mobilizować ludzi, którzy nie boją się swojego codziennego krzyża, żeby ofiarowali się za ludzkość. To jest to.
W objawieniach od, od, od połowy wieku dziewiętnastego ten wątek się pojawia. Tak zwane cierpienie zastępcze. Bóg szuka ludzi, którzy powiedzą: Boże, jeśli trzeba uleczyć świat, uratować go, poprowadzić go do tych, do tej Bożej mety, uratować go przed katastrofą, jestem gotowy mm, przyjąć cierpienie, by nie cierpiał świat.
Nawet jeden człowiek, który staje przed Bogiem i ten krzyż swój podejmuje i ofiaruje, staje się tą iskrą. A więc to nie musi być tych ludzi dużo, całe miliony. Mogą być, gdyby były, to by było dobrze, ale Bóg w swoich planach w ostatnim dniu przed paruzją zamknie tę liczbę, prawda, w sobie znanych granicach. A my mamy do tego momentu zrobić wszystko, co możliwe, żeby jak najwięcej tych ludzi było.
Tak, to się na pewno odnosi do jednostki, tym bardziej, że obserwujemy, że w Biblii jednostka ma ogromne znaczenie. Iskra to jest ktoś na pewno bardzo znany, w dużej zażyłości jest ten człowiek z Bogiem, ale niekoniecznie jest rozpoznawalny. Może małej grupie, nie?
Czy należy interpretować owe słowo iskra jako błysk światła w kontekście, taka metodologia, innych objawień, gdzie pojawia się światło? Autor objawień jest ten sam, Bóg. Więc raczej tak. Więc kiedy mówimy, z Polski wyjdzie iskra, to moglibyśmy zamienić słowo iskra według słów siostry Łucji na słowo Bóg, który jest światłem. Z Polski wyjdzie Bóg, Jego łaska, boska potęga, która jako jedyna ma moc zmienić świat.
To musi być coś w rodzaju ruchu, do którego przyłączą się wszyscy ludzie, którzy znając już ideę podjęcia i ofiarowania swojego osobistego krzyża, będą w stanie jakby podnieść poprzeczkę i powiedzieć: Boże, ofiaruję Ci się za cały świat.